Wiła wianki ubrana w przewiewne szaty, onieśmielała chłopów z każdej wiejskiej chaty. W złocistym odcieniu splątane blond włosy, policzki biało-różowe jak maki wplątane w kłosy. Była nieśmiała o słowiańskiej naturze, jej głos tak delikatny sprawiał ciary na skórze. Uśmiechnięta, pełna radości, przepełniona szczęściem drugiej osobie w rękach.
Żytnia, rżana baba, najczęściej południcą zwana. Był to demon w dawnych wierzeniach słowiańskich, zrodzony z duszy kobiety, która zmarła przed, w trakcie lub zaraz po swoim weselu. Ubrana była w długie, białe, zwiewne szaty. Często poszarpana suknia ślubna była to. Na głowie wianek ze zeschłych już kwiatów, rozmierzwione na głowie włosy, w ręku sierp oraz często zboże w drugiej. I tak przechadzała się ona w samo południe po polu, często towarzyszyły jej psy. Porywała dzieci, zabijała pracujących na polu mężczyzn. Często południce zadawały zagadki napotkanym, od odpowiedzi na które zależało ich życie. Energia śmierci krążąca po polu. No i teraz jak można było ustrzec się przed tym złowrogim demonem? No najprostszym wyjściem było po prostu nie wychodzić w samo południe na polu, przerwać pracę, schować się w cieniu i odpocząć. Miedza była taką mistyczną granicą bytowania południcy. W ogóle a propos samej miedzy, istniało szereg wierzeń ludowych naszych słowiańskich przodków. Był to bardzo niezwykły obszar ziemi, ale to już opowieść na inną historię, przyjaciele. Można było również przekupić południcę czymś dobrym. Jeden z takich przepisów chciałbym wam dziś pokazać. Spróbujmy zatem przekupić południcę, jako że nagrywamy to w samo południe. Co będzie potrzeba? Zapraszam do stołu. Do przekupienia południcy potrzebować będziemy kilku prostych składników. Zacznijmy od mięsiwa. Potrzebna nam będzie kaszanka, boczek oraz słonina. Taka wędzona lub słonina słoikowa. Jak ją zrobić? Link znajdziecie w opisie pod filmem. Dalej będzie potrzebna cebula, ser, pieczywo oraz przyprawy. Ja wybieram leśne licho i zmorę. Zmora i leśne licho do kupienia są na kuchniakwasiora.com. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wpadajcie na zakupy, ale jeśli nie macie ich na podorędziu, to żaden problem, bowiem przyprawy zastępcze jak zwykle wypiszę Wam w opisie. Ale celujcie w takie tematy piernołąkowe, to znaczy sól, czarny pieprz, odrobina chili, lebiodka. Niech tam będzie lubczyk, słowiańskie zioło miłości, majeranek, czosnek, czosnek niedźwiedzi, kozieradki dajcie, ale jeno odrobinę, bo ma w sobie sporo goryczy. I właśnie w takie tematy uderzajcie, ale równie dobrze możecie wymieszać zmorę i leśne licho w proporcji 40-40. Co będziemy potrzebować, aby przekupić południcę? Ano, cebulę, kaszankę, boczek, pokrojoną w kostkę. Co zatem zamierzam uczynić?
Cebulka, boczuś i kaszanka są już przygotowane, co by przejść z nimi do kolejnego etapu, a mianowicie będzie to smażenie. Smażyć będziemy na bardzo specyficznym rodzaju grilla dzisiaj. Nazywa się on Flat Top Griddle i jest to taka niejako nowość na polskim rynku. Firma Blackstone, link do nich wrzucę Wam w opisie pod filmem. Bardzo popularna rzecz w Stanach Zjednoczonych. Szczególnie południowcy wielce upodobali sobie gotowanie na czymś takim. Nie tylko grille gazowe, ale polecam właśnie Flat Top Griddle. Wielka siermiężna płyta do smażenia daje nam niemalże nieograniczone możliwości. Jeszcze ma frajera na dole, <laughs> więc w ogóle to jest taki czołg, taka machina do gotowania właśnie pod chmurką. Super sprawa. I teraz fajerki odpalamy na full, na słonince będziemy przesmażać cebulkę boczuś. Tak mniej więcej 5-10 minut. Leciuśko to przypalimy, żeby skarmelizować całość. Nabierze wtedy cebulka przepięknej słodyczy. Dodamy kaszankę, smażymy 3 do 5 minut i na koniec wyłączamy fajerki i wbijamy w to jajeczko. I mieszamy od razu. Jajeczko, o którym, przepraszam, zapomniałem wspomnieć z racji stresu przed południcą. <laughs>
Ta nadeszła miedzą opleciona kłosem, pies jej towarzyszem, a wicher odgłosem. Włosy poplątane na nagich ramionach, smutna, blada, bo przez wszystkich potępiona. Wtem śpiew ptaków usłyszeli, jakiego nie znali. Zamarły im serca, tak bardzo się bali. Gdy postać złowrogą przed sobą ujrzeli, nie było ratunku, wszystko zrozumieli. W letnie południa, zimowe północe jawią się na ziemi nadzwyczajne moce. W czasie i przestrzeni tworzą się granice, których nie przekraczaj, bo zapłacisz życiem. Południca zmieniła ją w polny kamień, a jemu na sercu wypaliła znamię. Słońca już nie ujrzał i wył jak szalony. Do pełni księżyca tęsknotą wzburzony. Tę historię usłyszałam od pewnej szeptuchy, wierzyli jej wszyscy, że widziała duchy.
Kwiaty kładła rankiem pod polny ostaniec, odprawiając przy tym rytualny taniec.
Kaszaneczka usmażona, jak ona fenomenalnie pachnie, a przyprawy, jak widzieliście, należy dodać tutaj na samiusieńki koniec razem z jajeczkiem. One mają jeno odrobinę ciepła dostać i wybuchnąć wtedy aromatami. I teraz tak, to jest już gotowe, jest to farsz do zapiekanek. Teraz chleb, ser tarty, to łączymy wszystko całość, zapiekamy i po tym czasie się widzimy. Ale muszę spróbować. Ta kaszanka, cebula i skwarki. To nie ma być kaszanka klasyczna, taką jak robicie. Cebuli i skwarek ma być dużo w stosunku do kaszanki. To ma być takie danko. Nie, jakie dobre. Dobra, bo zjem całe. <laughs>
W złocistym odcieniu splątane blond włosy, policzki biało-różowe jak maki wplątane w kłosy. Była nieśmiała o słowiańskiej naturze, jej głos tak delikatny sprawiał ciary na skórze. Uśmiechnięta, pełna radości, przepełniona szczęściem, drugiej osobie w rękach oddałaby serce. Była młoda i pełna marzeń, lecz wieszcz widział jej los inaczej. Wielki smutek nad jej domem i łzy matki, przy łóżku razem z nią więdły jej kwiatki. Z dnia na dzień tak nagle posmutniała, nie było słychać już jej śpiewania. Zamknęła oczy, dusza jej błądzić będzie, a jej głosu nie usłyszy już nikt więcej.
A ona oczy swe ma, tak jak czerwony mak, a wiele pięknych jej szat rozerwał wiatr. A ona oczy swe ma, tak jak czerwony mak, a wiele pięknych jej szat rozerwał wiatr.
Powróciła, lecz to nie ta sama ona. Dziś jako południca nawiedza te pola. Ci, co ją widzieli, opisują w straszliwych słowach. Nadchodzi, gdy wiatr rozszumia pola. Krążą o niej najstraszniejsze legendy, że w dłoni trzyma sierp i ma żelazne zęby. Zwisający język, bladą jak mąka skórę, serce jak kamień, które już nic nie czuje. Wysłanniczka śmierci przepełniona żalem, gdy słońce w zenicie, ty ucieka jak najdalej. Wabi swą urodą i swoją niewinnością. Nie patrz jej w oczy, bo omami cię z łatwością. Jej śpiew usypia, zamyka oczy, zetnie nić życia niczym dojrzałe kłosy. Budzi pokorę, szacunek do natury, nawet w upalne dni mogą nadejść ciemne chmury.
Ła, coś niesamowitego, słuchajcie, chrupka, pełnoziarnista bagietka, nasączona masłem południcy, to znaczy masłem z utartym w moździerzu czarnym czosnkiem. Do tego kaszanka, chrupkie skwarki.
Przysmażona słodziuśka cebulka, to wszystko dobrze doprawione. Od góry zapieczony ser i posypane to wszystko niedbale posiekanym lubczykiem świeżutkim, czyli słowiańskim ziołem miłości. A więc, jeśli chcecie wiedzieć, jak przekupić i obłaskawić sobie południcę, to przepis już znacie. Smacznego!
A ona oczy swe ma, tak jak czerwony mak, a wiele pięknych jej szat rozerwał wiatr. A ona oczy swe ma, tak jak czerwony mak, a wiele pięknych jej szat rozerwał wiatr.